Siemano, witajcie z tej strony ZRESTAR Y T. Dzisiaj sobie gramy w Brawl Starsa po bardzo długiej przerwie, gdzieś tak za miesiąc. Nie, parę nie, ja przesadziłem. Trzy tygodnie gdzieś tak. Nie grałem. Zbieram darmową rzecz, biorę punkty mocy. Ja nie mam baników, ale myślałem, że mam. Zawsze miałem. Dek, dek. Się pochwalić można tym. Ale mogę już na dwa mieć. To ja chciałbym mieć chyba zwiększone H P i punkty życia. No. Tak, tak tu. No. Idę wytestować go. Gdzie są te inne tryby? Były. Nie wiem, może zostały wycofane. Nie wiem, napiszcie w komentarzach. Dawno nie grałem w tę grę. Zobaczyłem ten film i przypomniałem się stare czasy, kiedy dopiero ten, nie wiem, pierwszy sezon została wydana, ja ją dorwnąłem. Miałem gemy. Miałem gemy i tak chyba gdzieś tak tydzień po wydaniu go z pięć, nie wiem. Kupiłem, tak grałem, grałem, grałem. No, dobra. O, ty, ty, o, ty zacznie marnować strzałki. Mania grafik sportu. Mm. Mm. Zabij mnie. Kurde. Ja chcę wbić osiem bita. W końcu zakończenia roku wbijamy te, no. pięćdziesiąt subskrypcji. Mam nadzieję, że nam się uda.
I o dwudziestej pierwszej jutro. No, koniec tego. No, kurde. Wysłowić się nie umiem. No. Serii F N A F. Koniec serii F N A F na słuchawkach dwa. Takim idę. Boję się tego Edgara. On jest za mocny na blisko. Jest sam. O, zabiłem go. Mm. No chyba raczej go nie wbiję. Dużo pucharków jeszcze mi brakuje. O, dobijemy sobie do Megaboxa. Opening będzie na odcinku. Opening będzie jutro na odcinku. Na, na duo. Trzeba pokonać dwadzieścia cztery osoby to i osiem gier wygrać, czyli że będę mieć dwie te. No. Dwie rzeczy do tego. No. Dwie skrzynki. Zostaną mi potem tylko jeszcze dwie skrzynki. To jest fajne. Zresztą rysować taką gwiazdkę. Zajebiste. Kurde. Zawsze się w Brawl Stars się wkurzałem. Kiedy Mortisa mam? Kiedy Mortis? Kto gra? Kiedy ktoś grał Mortisem? Bardzo dawno. Nikt nim nie grał. Bardzo dawno w ogóle nikt, no, nie miał jej. Mm. A spoko jest jednak Mortis. Zawsze jak myślałem, że jak dropnę, to miałem takie mm. Teraz nie mam. Nie będę mieć. Może muszę zobaczyć, czy jakaś nowa postać jest.
Idź tam, nie idź. Ten El Primo może nas pokonać jedynie co. Tu idzie, on tu idzie. Ja to skąd ja to wiedziałem? To myślałem, że to tylko takie o jest, że ja strzelę i nikogo nie zabiję. A ja spyk i zabijam chłopa, nie? X D. W ogóle jest już godzina dwudziesta trzecia osiem, a ja nadal sobie nie przeklinam. Jeszcze siedem gier wygrać i pokonać przeciwnika. Teraz będę mieć dwieście, czyli że będę mógł na przykład dwieście. No, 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 nie, nie będę grał, słuchajcie. Shelly sobie pogram. Jest osiem gier. Hmm. O, mamy dwie Shelly. To jest Star Shelly. Nie zadzieraj z nami. My tak Giga Cox. Star Shelly. Kurde, no. Internet mój. Aha. Że ja to... Że ja się z tego wyczmąkałem? Kurde. Hmm. Nie wiem, chciałem powrócić do serii z Brawl Starsa. Ale coś mi się nie, nie gra dobrze w tym grę już. Zepsułem totalnie. Myślałem tam trochę, trochę, nie tak będę, tak co miesiąc, co dwa. Jakieś te.
Z Brawl Starsa. No ale no, to po, później. To co to za nowa postać? Bonnie. Bonnie z FNAFa. To ja to muszę przetestować. Nie, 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 to jest trochę słabe. Bo nie jest mega. Jest mega dobre. O, jest to. Więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. To już jest trzeci nagrany odcinek dzisiaj. No. Bo jutro będzie, bo premierę jeszcze musiałem nagrać. Więc to było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Zostawcie kciuka w górę i ten, no. I subskrypcję z dzwoneczkiem. I papa widzowie. Zostaw suba.